Już przed dworcem wiedziałem, że dużo osób przyszło, żeby wjazd Paderewskiego do Poznania na własne oczy zobaczyć. Pomruk się niósł dookoła, jakby się na burzę zbierało. Ale kiedy ten tłum na własne oczy zobaczyłem, to zamarłem, wie pan. A kiedy pociąg wjechał, zamarł i Paderewski. Na stopniach zdziwiony się zatrzymał, a pomruk tłumu przeszedł w grzmot oklasków i wiwatów. Kto tam był, to do końca życia będzie to wspominać, wie pan. Kto tam był, widział, jak tworzy się historia. Historia.
Wieczór 26 grudnia 1918 roku był w Poznaniu wyjątkowo uroczysty. W mieście panowało ożywienie, a na ulicach pojawiało się znacznie więcej niż zwykle mundurów żołnierzy Straży Ludowej. Wieczorem władze niemieckie nakazały wygaszenie wszystkich świateł ulicznych. To nie przeszkodziło jednak mieszkańcom miasta, gdy na peron dworca cesarskiego wtoczył się pociąg z Gdańska. Dostojnego gościa Ignacego Jana Paderewskiego przywitały tłumy poznaniaków, potem zaś była manifestacja po drodze i przed bazarem. Ciekawostką jest fakt, że nie wykonano wtedy ani jednego zdjęcia. Ujęcie, które powszechnie znamy jako ilustrację przyjazdu artysty, w rzeczywistości powstały dużo później. Liczny udział mieszkańców zaboru pruskiego w powstaniu listopadowym zaskoczył władze berlińskie. Wzdłuż granicy z Królestwem Polskim rozciągnięto kordon uniemożliwiający przedostanie się ochotników. Starano się też przechwytywać transporty broni i sprzętu wojskowego. Wobec ludzi, którzy przekroczyli granicę, zapowiedziano surowe represje i konfiskatę majątków. Już po upadku powstania 26 grudnia 1831 roku król pruski ogłosił jednak powszechną amnestię dla uczestników walk powstańczych, ale tylko dla tych, którzy powrócą do 1 kwietnia 1832 roku. Nie mogli oni wszakże bez pozwolenia naczelnego prezesa prowincji przez co najmniej 5 lat przebywać poza granicami Wielkiego Księstwa Poznańskiego i zostali pozbawieni możliwości zajmowania stanowisk w administracji. Amnestia nie dotyczyła osób, które w powstaniu listopadowym zajmowały eksponowane kierownicze stanowiska. 26 grudnia 1842 roku zmarł Marcin Dunin, arcybiskup gnieźnieński i poznański. Sprawował swe duszpasterskie rządy w trudnym okresie, gdy naczelny prezes prowincji Eduard Flottwell rozpoczął represje wobec polskiej ludności Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Był to zarazem okres, gdy wyznanie utożsamiano z narodowością, a konflikt na tle tzw. małżeństw mieszanych doprowadził do internowania, a później uwięzienia arcybiskupa. W katedrze poznańskiej stoi pomnik prymasa dłuta rzeźbiarza strasburskiego Andrzeja Friedricha, zaś serce arcybiskupa złożono w katedrze gnieźnieńskiej.
Straż Ludowa była organizacją o strukturze wojskowej, której zadaniem było pilnowanie w Wielkopolsce porządku w realiach rewolucyjnego zamieszania. W rzeczywistości była ona także zalążkiem przyszłych oddziałów powstańczych. Dość późno, bo dopiero 26 grudnia 1918 roku została utworzona Straż Ludowa w Lesznie. Jednak działania tej organizacji były ogromnie utrudnione, gdyż w mieście stacjonował silny garnizon niemiecki, który ostatecznie nie dopuścił do aktywniejszych działań narodowo-wyzwoleńczych.